Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy dzisiaj naszą wtorkową analizę kryptowalut. Dzisiaj będzie kilka kryptowalut oraz indeksy i złoto, o których mówiłem wczoraj. Wolę przy wtorku analizować indeksy, ponieważ niech po prostu rozbujają się przez poniedziałek. No i dopiero lepiej we wtorek zerknąć, co tam się ciekawego dzieje. Oczywiście będą order booki od Maximusa, wskaźniki ProCharts, więc zaczynamy standardowo od Bitcoina. Bitcoin, jak widzicie, cały czas jest w tej naszej konsolidacji już od tygodnia. Dzisiaj mieliśmy delikatne tutaj wybicie praktycznie tutaj z tego trójkąta, który nam się utworzył. Może narzućmy sobie nasze linie. No i tutaj zerknijmy sobie, jak sytuacja aktualnie wygląda. No praktycznie wyrównaliśmy tutaj ten szczyt na dwadzieścia, na trzydzieści jeden tysięcy. No i znowu mamy delikatną zawrotkę. Jestem teraz bardzo ciekawy, patrząc tutaj po tych dołkach, które były praktycznie coraz niżej. Jestem ciekawy, czy teraz przy tej zawrotce również będziemy mieli dołek niżej, co by również spowodowało zejście poniżej trzydziestu tysięcy dolarów. Więc ja czekam cały czas na jakiś mocniejszy ruch, z moich shortów nie wychodzę, cały czas je trzymam. No i jestem bardzo ciekawy tutaj sytuacji, która mogłaby mieć miejsce w momencie, gdyby nam dominacja spadła. Jednak jak sobie zerkniemy, dominacja też nam podskoczyła do góry. No i pomału będziemy chcieli dobijać do pięćdziesięciu dwóch procent, co jest dosyć dużym wynikiem. E, tutaj bardzo bym był ciekawy, co by zaczęło się dziać na altach, gdyby dominacja spadła, no ale możemy sobie tylko gdybać. Ja jestem bardzo ciekawy, kiedy to w końcu nastąpi, kiedy zacznie ta dominacja nam tutaj spadać w dół. Zerknijmy sobie od razu na wskaźniki od Maximusa, do których możecie mieć dostęp z linku pod filmem do przetestowania. No i jak widzicie, order booki dynamicznie nam się tutaj zmieniają co kilkanaście sekund, więc tutaj e, oczywiście widzimy w okolicach trzydzieści jeden tysięcy czterysta większą ścianę. No i oczywiście na trzydzieści jeden tysięcy, to jest ten poziom, o którym tutaj mówiliśmy, gdzie cena nam już kilkukrotnie zawracała, ale spójrzmy sobie po stronę Na stronie zakupowej widzimy również tutaj dużo większy uskok właśnie przed tymi trzydziestoma tysiącami, więc tutaj również ten poziom <laughs> będzie wybraniany, więc możemy spodziewać się, że ten, e, tą strefę tutaj jeszcze możemy trochę pociągnąć, więc tutaj warto uzbroić się w cierpliwość i nie podejmować zbytnio pochopnych tutaj ruchów, ale na niektórych altach też dużo się dzieje. Zerknijmy sobie jeszcze na wykresy ProCharts, co może nam tutaj sugerować ewentualną sprzedaż. Z tego względu, że widzimy, że tutaj ilość bitcoinów nam zaczyna regularnie rosnąć, a tutaj w momencie, kiedy doszliśmy właśnie dzisiaj w okolicy piątej, szóstej rano do takiego szczytu stablecoinów, widzimy, że też pomału ich zaczyna tutaj z godziny na godzinę ubywać, więc im mniej stablecoinów, a więcej bitcoinów, tym może być faktycznie większe prawdopodobieństwo na ruch w dół. Ale nie przesądzajmy tutaj, to są na razie tylko takie, widzimy, małe ruchy, nie ma tutaj takich dużo większych wpływów lub odpływów, więc warto to analizować naprawdę na bieżąco. Do tego Was oczywiście zachęcam, żebyście sobie przetestowali te wskaźniki, a my lecimy dalej. Zobaczmy sobie od razu Ethereum, które znajduje się w trochę słabszej sytuacji niż aktualnie Bitcoin. I widzimy, że tutaj znaleźliśmy się poniżej tego poziomu na tysiąc dziewięćset dolarów. Jest to bardziej poziom psychologiczny niż techniczny, ale niejednokrotnie tutaj bardzo fajnie działał. No i widzimy, że dokładnie w tej godzinie teraz również mieliśmy podejście pod prawie tutaj tysiąc dziewięćset dolarów, bo dojechaliśmy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć dolarów i pięćdziesiąt pięć centów. No i nam od razu cena tutaj odbiła i zawraca w dół, więc tutaj również możemy mieć próbę zejścia niżej. Co prawda wybiliśmy się tutaj z tego równego ruchu, który praktycznie tutaj między tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć a tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem, no tutaj cały czas się utrzymywał, więc ja liczę, że faktycznie możemy jeszcze za chwilę tutaj dobić do tej linii Fibo, która jest na tysiąc osiemset dwadzieścia cztery dolary, i tutaj spróbować właśnie ten poziom przetestować. Lećmy dalej. Dzisiaj jeszcze trzy kryptowaluty. Pierwszą z nich będzie AKRO.
gdzie tutaj AKRO aktualnie po wybiciu tego tutaj lekkiego szczytu zaczyna nam spadać. No i po drodze mamy tutaj dosyć fajne wsparcie, które wydaje mi się, że jednak zostanie przebite. Jednak AKRO nie można grać na dźwigni, więc ewentualnie można tutaj pomyśleć, jeżeli ktoś chce, o ewentualnych zakupach, jednak ja sądzę, że możemy jeszcze zejść tutaj dużo, dużo głębiej, więc warto to rozważyć. Chociaż tutaj ten ruch, który odbywał się praktycznie od połowy maja, bardzo fajnie tutaj systematycznie szedł do góry, więc tutaj ciekawa sytuacja i według mnie możemy mieć tutaj tą korektę, no i możemy tutaj odbić się właśnie od tego wsparcia i pójść jeszcze wyżej. Teraz zerknijmy sobie na komp, z tego względu, że komp tutaj ostatnio dosyć mocno idzie do góry. No i komp tutaj po przebiciu tych trzydziestu dolarów sześćdziesięciu pięciu centów strzelił nam na czterdzieści trzy dolary i pięćdziesiąt trzy centy, po czym dostał korektę na trzydzieści pięć dolarów i dwadzieścia cztery centy. No i teraz ponownie próbuje lecieć do góry. Jednak na, na swojej drodze ma dosyć mocną strefę, gdzie ja akurat będę starał się rozgrywać to między właśnie cztery, około czterdzieści pięć i pół dolara a czterdzieści siedem i pół dolara. I tutaj ta strefa może faktycznie spowodować zawrócenie tych wzrostów, ale pamiętajcie, że przy takich mocnych impulsach, jak mieliśmy tutaj choćby w niedzielę ten strzał do góry, no to warto tutaj faktycznie każdą, każde wejście zabezpieczać stop lossem, żeby uchronić po prostu cały swój portfel, więc pamiętajcie o tym. No i nic, co mówię, nie jest dla Was poradą. I zobaczmy sobie ostatnią kryptowalutę na dzisiaj, którą dla Was przygotowałem, i jest to M K R, który tutaj po tych ostatnich dosyć fajnych wzrostach zaczyna nam spadać i przebiło nam pierwsze wsparcie na siedemset dwadzieścia sześć dolarów, no i leci pomału do naszego drugiego wsparcia na sześćset pięćdziesiąt trzy dolary. No i tutaj warto zwrócić uwagę na te dosyć mocne tutaj knoty, które się pojawiają co jakiś czas. Dlatego pamiętajcie, jak chcecie tutaj wchodzić na jakąś pozycję na short lub na long, no to warto zabezpieczyć sobie troszkę dalszym stop lossem, aby przy takim strzale od razu po otwarciu pozycji nie zlikwidowało Wam właśnie stop lossem, bo tak bardzo często się dzieje, że dostajemy strzał, otwiera nam pozycję, likwiduje na stop lossie na przykład minus trzydzieści i później wraca w odpowiednim kierunku. A teraz lecimy zobaczyć sobie nasze indeksy. Zobaczmy sobie najpierw S P pięćset, który tutaj po wybiciu tego szczytu w okolicach cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów zaczyna pomału nam spadać i wszystko wskazuje na to, że będzie chciał tutaj spokojnie dolecieć do tej żółtej linii, z której ja akurat ustawiać się będę na longa. Liczę na fajne tutaj odbicie. Oczywiście trzeba mieć pod uwagę to, że ta linia idzie pod dosyć mocnym kątem i im dłużej tutaj indeks będzie spadał, tym ta wartość będzie się zmieniać. Ja już tutaj patronom na Discordzie napisałem, jakim, jakim poziomie będę wchodził, ale z dnia na dzień będę robił aktualizację tego poziomu, bo nie chcę, żeby tutaj faktycznie złapało nam odbicie wyżej, nie zaliczając naszej strefy do wejścia. Więc tutaj warto obserwować na bieżąco indeks i lecimy dalej. Indeks Dow Jones, który aktualnie trzydzieści trzy tysiące osiemset czterdzieści trzy dolary. No i ten indeks właśnie zaczyna tutaj odbijać się w naszej strefie ponownie do góry. Ja tu aktualnie nie mam zamiaru wchodzić w żadne wejścia właśnie na Dow Jonesie, ale tutaj dopiero kiedy znajdziemy się w okolicach tej białej linii na trzydzieści cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem, tutaj będę myślał wtedy o ewentualnym shorcie, ale dopiero kiedy znajdziemy się tutaj. Na razie nie mam zamiaru nic jeszcze otwierać, ponieważ jeszcze jest duże prawdopodobieństwo, że możemy za chwilę w okolicach właśnie trzydzieści trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia możemy zrobić zawrotkę, no i polecieć jeszcze niżej, więc tutaj sytuacja jest również jeszcze otwarta. Teraz zobaczmy sobie DAX. DAX aktualnie dosyć tutaj nisko, w okolicach aktualnie piętnaście tysięcy osiemset dwadzieścia siedem euro. No i wszystko wskazuje na to, że będzie chciał faktycznie jeszcze raz przetestować poziom szesnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy, ale póki co zostajemy tutaj i nie mam zamiaru na razie tutaj nic otwierać. Czekam na rozwój sytuacji.
Patrząc za to na naszego wiga, zobaczmy sobie go na interwale dziennym. WIG porusza się od grudnia według naszych ustaleń, czyli mieliśmy zjazd, podbitkę do strefy na dwa tysiące sto trzydzieści złotych, no i zaliczył odbitkę, no i teraz liczę, że będzie cały czas spadał aż w okolice tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, więc będziemy tutaj na bieżąco wracać i obserwować, jak sytuacja aktualnie wygląda. Teraz zobaczmy sobie Nasdaq, który odbił bardzo fajnie od oporu na piętnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt osiem dolarów. No i wszystko na to wskazuje, że sobie będzie spadał do okolic czternaście tysięcy czterysta dolarów, więc tutaj dopiero pomyślę może o ewentualnym odbiciu. Jednak warto tutaj wtedy przeanalizować pozostałe rynki, no bo pamiętajcie, wszystko jest tutaj dosyć mocno ze sobą skorelowane. No i zobaczmy sobie jeszcze złoto, chociaż dzisiaj jeszcze wleciała jedna pozycja u patronów na cynk, więc jestem bardzo ciekawy, jak cynk aktualnie się będzie rozgrywał, ale my zwróćmy uwagę tutaj na złoto i złoto znowu zaczyna nam się delikatnie obsuwać. Dzisiaj dostaliśmy dosyć mocną szpilę w dół. Ja miałem co prawda poprzednio ustawioną pozycję na tysiąc dziewięćset jeden dolarów na longa, ale dzisiaj ją usunąłem i czekam aktualnie na rozwój tutaj wydarzeń. Możliwe, że będę wchodził tutaj na tysiąc dziewięćset dolarów na longa, ale chcę najpierw zobaczyć, jak będzie tutaj wykres nam reagował po kontakcie właśnie z tym wsparciem. Więc ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie, że z mojego linku pod filmem na giełdę BingX macie dostępne pięćdziesiąt dolarów dla nowych użytkowników do wykorzystania w bonusie, ale oprócz tego macie oczywiście coiny testowe i dodatkowe bonusy od obrotu i od wpłat. I Was zachęcam do tego, ponieważ ja choćby cynk, złoto czy indeksy właśnie rozgrywam na giełdzie BingX i tam Was też do tego zapraszam. My słyszymy się oczywiście jutro i przyjemnego wtorku Wam życzę. Hej.